Dzień dobry, nazywam się Wojtek i jestem edukatorem muzealnym pracującym w Muzeum Sztuki i Techniki Japońskiej Manggha. Podczas tego filmu edukacyjnego opowiem w skrócie o tym, jak wygląda sztuka origami. W trakcie tego nagrania opowiem o tym, skąd pochodzi origami, jakie są jego początki, jak wygląda historia sztuki układania papieru. Następnie opowiem troszkę o tym, jak wygląda współcześnie origami, a także jaka jest istota origami dla edukacji kulturowej i dlaczego ta sztuka jest taka ważna i taka istotna w edukacji muzealnej. W kolejnej części tego nagrania zobaczycie wykonany przez moją koleżankę film, na którym y, nauczycie się, jak składać przykładową figurę. Będzie to w związku z tym, że mamy jesień, liść klonu momiji. Tak jak już wspominałem, origami to tradycyjna sztuka układania papieru, a na to wskazuje już nawet sama nazwa, ponieważ czasownik oru znaczy składać, a rzeczownik kami oznacza papier. Z dużym prawdopodobieństwem można powiedzieć, że sztuka origami pojawiła się w Japonii za pośrednictwem Chin, najprawdopodobniej w szóstym wieku. W tym samym czasie Japończycy dowiedzieli się również, jak wygląda technologia produkcji papieru, również wymyślona przez Chińczyków. Jedna z hipotez mówi o tym, że sztuka origami pojawiła się w związku z chińskimi rytuałami pogrzebowymi. Chińczycy, szczególnie ci mniej zamożni, wkładali do pochówków, wkładali do grobów figurki z papieru, które były, miały imitować realne dary grobowe, które były drogie, które były elitarne i często narażone na kradzież. Początkowo papier, tak jak i w innych częściach świata, był ekstremalnie drogi. W Japonii był używany głównie do celów rytualnych i religijnych. Przykładowo w religii Shinto występują tak zwane gohei, czyli kije ofiarne, na których przyczepia się shide, czyli zygzakowato ułożone fragmenty materiału albo papieru. Shide mają wskazywać na obecność kami w kapliczce, albo same shide mają symbolizować kami. Kami to są bóstwa, które są związane z tradycyjną religią Shinto. Origami zyskało swoją popularność w okresie Meiji, czyli na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego stulecia. Wtedy to sztuka układania papieru zaczęła być popularyzowana i używana w edukacji wczesnoszkolnej, ale także w przedszkolnej. Największą popularność sztuka układania origami zyskała po drugiej wojnie światowej, między innymi za sprawą znanego popularyzatora, origamisty Akiry Yoshizawy. Uważa się, że człowiek ten wymyślił około pięćdziesięciu tysięcy figur z origami w ciągu całego swojego długiego edukatorskiego życia. Razem z innymi origamistami z całego świata wymyślili również podstawy instrukcji i symbolikę, którą stosuje się do, po dziś dzień w instrukcjach do origami.
Nauka origami ma wielkie znaczenie w edukacji, szczególnie w edukacji przedszkolnej oraz wczesnoszkolnej. Origami buduje w dzieciach cierpliwość, buduje również pamięć, wyobraźnię przestrzenną. Dzieci, które pracują w grupie, nie do końca muszą to robić w sposób indywidualny, ponieważ jeśli przedszkolaki albo uczniowie i uczennice pierwszych klas szkoły podstawowej skończą już swoje figurki z origami, następuje bardzo często etap zdobienia, kolorowania. I tutaj już przechodzimy od elementu indywidualnego do pracy grupowej. Również w dalszych etapach nauczania origami zyskało popularność, w szczególności do nauki podstaw matematyki, a także podstaw geometrii. Trzeba powiedzieć jeszcze o bardzo ważnej roli origami w edukacji kulturowej, ponieważ e, większość z tych figur, tych podstawowych, oczywiście nie wzięła się znikąd. Figury te, ich kształty są wynikiem dogłębnych obserwacji Japończyków, ich przyrody, wszystkiego, co ich otacza. Wiele z tych figur związana jest z japońską tradycją kulturową i tradycją ludową. Nauka origami wobec tego jest również nauką japońskiej kultury. Na załączonym nagraniu możecie zobaczyć papier washi używany w tradycyjnym origami. Wykonuje się go między innymi z włókien morwy papierowej. Żeby wykonać kwadratową kartkę do układania origami, wystarczy Wam prostokątna kartka, może być z bloku rysunkowego, może być też z bloku technicznego, ale lepiej, żeby była bardziej plastyczna. Może być to też ryza papieru do drukarki. Weźcie jeden z rogów znajdujących się przy krótszym boku kartki i postarajcie się cały ten krótszy bok przytulić do dłuższego, który znajduje się po przeciwległej stronie. Kiedy utworzycie tutaj taki trójkąt, wystarczy tylko, że odetniecie ten nadmiar papieru z tej strony i waszym oczom ukaże się kwadratowa kartka papieru. Filmik, który zaraz zobaczycie, będzie pokazywał instrukcję stworzenia liścia klonu momiji, który w Polsce jest znany pod nazwą klonu palmowego. Klony momiji to jest e, taka bardzo istotna część japońskiej symboliki, typowej i tradycyjnej właśnie dla pory roku, jaka, jaką jest jesień. Klony momiji czerwienią się na wiele wspaniałych odcieni. Klon momiji jest jednym z głównych symboli jesieni w Japonii.